Witam, dzisiaj jestem na Jeleniu, jeziorze i będę starał się złapać jakiegoś okonia, może szczupaka. Łowię na, na kopytko Mansa, główka trzy gramy, wędka taka okuniówka. No, ostatnio tu troszkę niewymiarowych szczupaków połapałem, może dzisiaj też się kilka zdarzy. Więc jak będzie jakaś ryba, to pokażę. Na razie tak sobie rzucam. Jeszcze nic nie dostałem. Ale miejmy nadzieję, będę szedł tutaj w tą zatokę jakby, że coś puknie. No, jakiejś tu okazji nie liczę, choć w ostatnim tygodniu tutaj dorwano szczupaka dziesięć czy dwanaście kilo chyba. Więc no, mam na coś nadzieję. Ale sobie zmienię z y, czarnej gumy na czerwoną, z czerwonym grzbietem. No i zobaczymy, może coś jeszcze puknie. Będę jeszcze troszkę szedł. I wracając, myślę, postawię, jak się mówi, wabank. I założę troszkę większą gumę. Może jakiś szczupaczek się skusi. No zobaczymy, jak to będzie. Jak powiedziałem, zakładam większe kopyto. Ale chyba będę musiał zmienić, bo tam będzie płyciej. A tutaj strasznie zarośnięty jest niestety. Przed chwilą tutaj dwa szczupaki się spławiły, więc może jest na coś szansa. No i opłacało się chyba jednak zmienić. Mam szczupaczka. Zaprowadzę go na brzeg. No i zobaczymy, ile tam on mierzy. No, około pięćdziesiątki nawet będzie. No i wiadomo, rybka wraca do wody. czterdzieści cztery centymetry. Poszedł ładnie. Pójdź sobie. No, pierwszy szczupaczek, opłacało się zmienić na większą przynętę. Dobrze jest. No jest kolejny szczupaczek. No ten jest troszkę mniejszy. Weźmiemy go na brzeg. Bardzo ładnie wziął.
Mierzymy go. Już nie, nawet nie myślałem, że dzisiaj coś złapię, a jednak jeszcze maluszek wziął. trzydzieści sześć centymetrów. Chyba nie widać, ale ma trzydzieści sześć. Oczywiście wypuszczamy. Sam się odszczepił. I maluch wraca do wody. No i mam kolejnego szczupaczka. Czułem jakieś trzy chyba trącenia kijem. I nie mogłem tego zaciąć. Więc zmniejszyłem znowu na mniejszą gumę, no i jest. Około pewnie czterdzieści centymetrów. Weźmiemy go na brzeg. Ale fajna akrobację robił, chyba dwa razy skoczył. O, jeszcze troszkę walczy. O, nawet może czterdzieści pięć. O, jest tu, jest tu, jest tu. Nie, nie męcz się naprawdę. Ojej, miałem właśnie jednego, około czterdzieści centymetrów, ale spiął mi się przy nogach. No trudno. No, kończę już łapanie. Podsumowując, złapałem trzy szczupaki, szczupaczki. Jeden mi się zerwał przy nogach. I chyba jeszcze miałem z cztery pięć takich puknięć. No niestety na to większe kopyto nie udało się tego zaciąć. No ewidentnie te większe brały lepiej, ale na małe się jednak zacinały te też. No jutro może też pojadę i zobaczymy, jak to będzie. Więc na razie wszystkim i do następnego razu.